Przemówił ksiądz, a jego słowa są tykającą bombą zegarową. W ekskluzywnym wywiadzie otwarcie potępia biskupów. Mówi, że zdradzili Chrystusa, że milczą w obliczu zła i że nadchodzi burza. Ale to nie wszystko, dużo więcej. To, co ma zostać ujawnione, dotyczy każdego katolika. Zostań do końca. Ten film może zmienić twoje spojrzenie na Kościół. W niedawnym wywiadzie dla LifeSite News kontrowersyjny, ale coraz bardziej słuchany ksiądz James Altman wypowiedział słowa, które zachwiały i tak już kruchą równowagą amerykańskiego kościoła, aż do jego fundamentów. W centrum jego oskarżeń znalazł się kardynał Robert McElroy, bliski współpracownik papieża Franciszka i czołowa postać postępowego episkopatu. Sama istota zła, powiedział Altman bez wahania. Być może najgorszy prałat, jakiego mamy w Stanach Zjednoczonych. Oskarżenie nie pozostawia miejsca na interpretację ani na dyplomatyczne zaprzeczenia. Altman, znany z ostrej krytyki modernistycznych biskupów i odstępstw doktrynalnych, użył bardzo ostrego tonu, oskarżając McElroya nie tylko o propagowanie antykatolickich ideologii, ale także o czynny udział w tuszowaniu bardzo poważnych przypadków, w tym epizodów rytualnych, nadużyć satanistycznych. Wywiad, nagrany podczas wydarzenia publicznego i wyemitowany przez LifeSite News, stał się już wiralem, a Altman jest postrzegany jako jeden z niewielu ludzi, którzy są gotowi powiedzieć to, o czym wielu milczy ze strachu lub ze względów praktycznych. McElroy, będący celem ataków, wielokrotnie znajdował się w centrum kontrowersji z powodu swoich poglądów na temat płci, aborcji i synodalności. Ale nigdy wcześniej żaden współbrat w kapłaństwie nie zwrócił się do niego z taką agresją słowną. Milczenie konferencji episkopatu na temat tych oskarżeń jest ogłuszające. Jednak w amerykańskim kościele nastroje są teraz wybuchowe. A to może być dopiero pierwsza widoczna rysa na tamie, która ma zaraz pęknąć. Altman przemawiał bez żadnych filtrów, otwarcie potępiając to, co nazywał współudziałem milczenia wśród amerykańskich biskupów, winnych, jak powiedział, zdrady Chrystusa i jego Ewangelii. Według księdza przypadek McElroya nie jest odosobniony, lecz stanowi widoczny szczyt skorumpowanej hierarchii, ściśle powiązanej z mocarstwami światowymi i interesami gospodarczymi. Nie można być katolikiem i jednocześnie popierać programu Partii Demokratycznej, powiedział, zauważając, że McElroy otwarcie opowiada się za poglądami politycznymi i moralnymi, które są sprzeczne z doktryną katolicką.
Altman posunął się nawet do stwierdzenia, że kardynał McElroy nie tylko tuszował przypadki nadużyć, ale także chronił księży zamieszanych w satanistyczne rytuały odprawiane podczas mszy świętej. Przerażające oskarżenie nawiązujące do plotek i skarg, które pojawiały się już w ostatnich latach, lecz nigdy nie zostały oficjalnie potwierdzone. A potem czynią go kardynałem. Uczynili go odpowiedzialnym za Waszyngton. Ale jak można nie widzieć zdrady? Dla wielu wierzących słowa te niosą ze sobą gorzki posmak prawdy, która zbyt długo była przemilczana. Dla innych są to retoryczne przesady ze strony księdza, który i tak jest w konflikcie z hierarchią. Stwierdził, że milczenie biskupów w obliczu pewnych odstępstw nie jest już zwykłym tchórzostwem, lecz aktywnym współudziałem w złu. Według księdza brak konkretnych reakcji ze strony hierarchów w obliczu skandali, takich jak ten, nie jest oznaką roztropności, lecz wzajemnej sieci ochrony, która chroni winnych i karze tych, którzy ośmielają się mówić. Następnie przytoczył przypadek biskupa Stricklanda, który według Altmana był jedynym człowiekiem, który publicznie bronił prawdy katolickiej i nie poszedł na kompromis. Wszyscy inni, powiedział, są winni przynajmniej przez zaniechanie. Nikt nie miał odwagi bronić Stricklanda, gdy został usunięty. Nikt nie podniósł głosu. Dlaczego? Ponieważ wszyscy są częścią tego samego systemu. Ton wywiadu zaczął coraz bardziej przypominać zbiorowy akt oskarżenia, aż w końcu zaproponowano coś, co do niedawna wydawało się nie do pomyślenia – wykorzystanie narzędzi prawnych, takich jak ustawa RICO. Celem jest ściganie niektórych episkopatów diecezjalnych, oskarżonych nie tylko o tuszowanie faktów, ale także o korupcję w zarządzaniu funduszami kościelnymi, zmowę z podmiotami politycznymi, a w niektórych przypadkach tolerowanie działalności sieci handlu ludźmi na granicach. Altman nazwał to wszystko nadchodzącym tsunami, duchowym, ale także publicznym i prawnym rozliczeniem, którego, jak powiedział, nie da się już powstrzymać. Czas formalnych dokumentów i konferencji prasowych minął. Teraz nadszedł czas bezpośrednich działań, mówienia prawdy z odwagą, nawet jeśli to kosztuje. Następnie ksiądz przypomniał momenty, które określił jako prorocze, opowiadając, jak pozornie przypadkowe wydarzenia doprowadziły do decydujących spotkań, objawień duchowych i przesłań, które jego zdaniem potwierdzają powagę obecnego kryzysu kościelnego. Podczas wywiadu Altman podzielił się szczególnie poruszającym wydarzeniem. Egzorcysta rzekomo przekazał mu wiadomość w języku aramejskim, którą przypisywano samej Madonnie.
Według tego przesłania Bóg jest bardzo rozgniewany na biskupów za to, że zamknęli kościoły podczas pandemii, uniemożliwiając wiernym przyjmowanie Komunii Świętej. Jesteś głosem Jego gniewu, głosiła wiadomość do niego. A Bóg jest bardzo zadowolony. Objawienie, że ksiądz Altman przyjął to jako potwierdzenie jego prorockiej roli w Kościele rozdartym wewnętrzną zdradą. Oskarżył biskupów o podporządkowanie się nakazom państwa ze strachu przed pozwami i utratą ubezpieczenia. Zamknęli kościoły nie z roztropności, ale z tchórzostwa, powiedział, i ze strachu przed utratą pieniędzy. Ale supermarkety były otwarte. Zakazana była tylko msza. Altman podkreślił, że wierzący muszą przestać ślepo podążać za swoimi pastorami, zwłaszcza gdy jest oczywiste, że ci ostatni nie idą już za Chrystusem. Nie ma znaczenia, co mówi twój biskup. Ważne jest to, co mówi Ewangelia. A jeśli cię zdradzi, to ty musisz go za to ukarać. Ksiądz wezwał następnie katolików do powrotu do prawdziwej doktryny, do studiowania wiary, do odrzucenia kompromisów i do pozostania w stanie łaski, ponieważ, jak powiedział, kara jest u drzwi. Według Altmana Kościół zmierza w kierunku nieuniknionej boskiej interwencji, a ci, którzy są letni lub nieświadomi jej, zostaną przytłoczeni jak głupie dziewice z Ewangelii. Kontynuując wywiad, ksiądz Altman wydał surowe ostrzeżenie. Jeśli nie znasz swojej wiary, zostaniesz oszukany. Poznanie tego jest obowiązkiem, a nie opcją. Otwarcie oskarżył biskupów o celowe wprowadzanie w błąd całych pokoleń katolików, zastępując katechizm pustymi sloganami, doktrynę osobistymi opiniami, a świętość tym, co niejasne. Znaleźliśmy się w widocznym kościele prowadzonym przez ludzi, którzy już nie wierzą w Boga objawienia, nie wierzą w boską sprawiedliwość, w sąd, a tym bardziej w piekło. Ton stawał się coraz bardziej apokaliptyczny. Według Altmana stoimy w obliczu bezprecedensowego kryzysu wiary, w którym pasterze przestali przewodzić i stali się wilkami wśród owiec. Wszystko nadal wydaje się spokojne, ale każdy, kto ma oczy otwarte, rozumie, że załamanie jest nieuniknione. Następnie ostro skrytykował wiernych, którzy nadal finansują skompromitowane diecezje. Jeśli wrzucisz pensa do koszyka biskupa, który zdradza wiarę, jesteś wspólnikiem. Przestań wspierać tych, którzy cię oszukują. Czas wybrać stronę. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg cię błogosławi.